Cześć, dzień dobry, Kuba Dobroszek, miesięcznik My Company Polska. Witam z naszego wyjazdowego studia, wyjazdowego tylko poza nasze biuro, bo pozostajemy w Warszawie. Gość jest nieprzypadkowy, okazja też jest nieprzypadkowa, zaraz sobie troszeczkę o niej opowiemy. Bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Moim gościem jest pan Radosław Woźniak, prezes zarządu EFL.
Dziękuję.
I okazja jest właśnie nieprzypadkowa, ponieważ EFL po raz 13 publikuje raport z serii Pod lupą. To są bardzo ważne raporty, ponieważ one w nich opisujecie obszar, którym stoi polska gospodarka, mianowicie mikro i małe i średnie przedsiębiorstwa. Poruszacie w nich takie kwestie jak finansowanie inwestycji, kwestie związane z ekologią, z innowacjami, też z wszelkimi działaniami w zakresie MŚP, ESG, o społecznej odpowiedzialności biznesu, także no bardzo jest to wszystko kompleksowo opisywane. Mam wrażenie, że tegoroczna edycja jest szczególnie ciekawa, ponieważ zastanawiacie się jako EFL nad tym, na jakim etapie rozwoju znajduje się prowadzona przez polskich przedsiębiorców ich działalność gospodarcza. Skąd w zasadzie taki pomysł i w ogóle punkt wyjścia do tegorocznej edycji raportu?
Rzeczywiście to już jest 13. raport pod lupą. W tych raportach rzeczywiście badamy kondycję przedsiębiorstw w Polsce, z tego względu, że sektor przedsiębiorczości w Polsce generuje 75% naszego produktu krajowego brutto. Więc tak naprawdę stanowi o tym, w jaki sposób rozwija się nasz kraj. Co ciekawe, małe i średnie firmy stanowią 50% naszego produktu krajowego brutto, czyli co druga złotówka wyprodukowana w naszej gospodarce jest produkowana przez małe i średnie firmy. Czyli to stanowi na pewno o specyfice naszej gospodarki, naszej ekonomii. Koncentrujemy się na małych i średnich firmach, badając różne aspekty ich działalności, a teraz w tym raporcie, 13. raporcie, chcieliśmy sprawdzić, w jaki sposób firmy małe i średnie w Polsce powstają, w jaki sposób rozwijają się, w jaki sposób osiągają pełną skalę swojej działalności, po to, żeby przeanalizować cały cykl. To jest bardzo ważne, ponieważ przedsiębiorczość w Polsce ma, jak widać, ogromny potencjał i bardzo ważne jest, żebyśmy wszyscy zrozumieli, w jaki sposób ten potencjał można po pierwsze rozwijać, ale także w jaki sposób go utrzymać. To znaczy, jak spowodować, żeby ilość firm w Polsce przyrastała, żeby one się rozwijały, żeby utrzymywały swoją działalność, przede wszystkim, żeby to była działalność dochodowa i rentowna.
No, my w My Company Polska bardzo często rozmawiamy zarówno z małymi i średnimi przedsiębiorcami, jak i też startupowcami i doskonale dostrzegamy to, że strategie na każdym etapie rozwoju firmy no, różnią się od siebie, bo też inne są wyzwania, inne są potrzeby w danym momencie. Wy to bardzo dokładnie badacie właśnie w tej edycji. Jakie pan by takie pierwsze wnioski mógł wysnuć na ten temat właśnie?
Po pierwsze, w raporcie, zgodnie z wynikami badań naukowych, podzieliliśmy etapy rozwoju firm Na 5 etapów. To jest etap bycia niemowlakiem, etap bycia nastolatkiem, etap bycia studentem, następnie etap bycia dorosłym i na końcu etap bycia dojrzałym. Tak jest to często przekazywane w badaniach naukowych i myślę, że to bardzo fajnie odzwierciedla właśnie sposób, w jaki funkcjonują firmy. Zupełnie inaczej działają firmy, które są tak zwanymi niemowlakami. I jako niemowlaki rozumiemy firmy, które działają krócej niż rok, zatrudniają mniej niż 5 osób, czyli mówimy o startupach, o których Pan mówił. A zupełnie inaczej, co jest oczywiste, działają firmy, które są firmami, które określamy jako dorosłe, bądź firmy dojrzałe. To są firmy, które działają powyżej 10 lat, zatrudniają do 50 bądź powyżej 50 pracowników. To jest zupełnie oczywiste, że firmy na tych etapach mają zupełnie inne strategie, zupełnie inny sposób funkcjonowania.
Mhm. Czy firmy, kiedy wchodzą na dany etap, oni rozumieją, jak bardzo te wyzwania się zmieniają i potrafią się dopasować do tych zmieniających się wyzwań i potrzeb?
Z badania wynika, że firmy rzeczywiście rozumieją, na którym etapie rozwoju są i w jaki sposób muszą się dostosować. Co ciekawe, startupy, niemowlaki, co jest, myślę, zrozumiałe i oczywiste, oni się najbardziej koncentrują na swoim produkcie, na tym, żeby to był produkt dobry i żeby potrafili ten produkt sprzedać jak największej liczbie klientów, czyli produkt, klient, sprzedaż to są te rzeczy, które są najważniejsze na etapie niemowlaka i myślę, to jest dosyć logiczne, tak? Poprzez produkt buduję wartość dla klienta, wyróżniam się na rynku, wchodzę na rynek, pozyskuję klientów. Także to jest najistotniejsze na etapie niemowlęctwa. Przy czym, co ciekawe, w Polsce tylko 50% firm, które powstają, przeżywa dłużej niż 3 lata. Czyli widać, że ten etap niemowlęctwa jest jednak w Polsce w dalszym ciągu etapem bardzo trudnym i myślę, warto by się zastanowić, w jaki sposób możemy wspierać małe firmy w tym, żeby ta przeżywalność tego okresu niemowlęcego była zdecydowanie lepsza, bo 50% to za mało.
Mhm. Tak, to jest bardzo dużo i też kiedy my rozmawiamy właśnie z founderami, to bardzo często słyszymy, że takim najtrudniejszym wyzwaniem w kontekście rozwoju biznesu jest skalowanie. Kiedy taki przedsiębiorca staje przed właśnie okresem skalowania i klientów, i też potem produktu na masowość, i też do wielu odbiorców, no to z tym sobie bardzo często niestety nie radzimy.
To jest oczywiste, że z takiego etapu niemowlęcego i potem, kiedy przechodzimy do etapu nastolatka, czyli już powiedzmy organizacja jest okrzepnięta od strony produktu czy bazy klientów i sprzedaży, organizacje, które wchodzą w etap życia studenta czy dorosłego, zaczynają rozumieć, że muszą tworzyć pewną strategię rozwoju, że muszą tworzyć kulturę organizacyjną, że muszą tworzyć wszystkie usługi dodane, które powodują, że działalność zaczyna być działalnością efektywną, że zaczynają kontrolować koszty swojej działalności, które im większa firma, tym istotniejsza jest działalność od tej strony operacyjnej, organizacyjnej, kosztowej.
Co ciekawe, z badania wynika, że to, co bardzo wyraźnie odróżnia firmy młode od firm działających już dłuższy czas na rynku, jest to, że firmy młode są raczej firmami koncentrującymi się na jednym produkcie, to są organizacje raczej monoproduktowe, raczej o ofercie mocno wyspecjalizowanej, co jest chyba zrozumiałe, bo są to firmy zatrudniające maks do 5 osób, więc one koncentrują się na swoim głównym produkcie. Natomiast firmy dorosłe i firmy dojrzałe widać wyraźnie, że to są firmy, które idą w kierunku dywersyfikacji, dywersyfikacji produktu, usług, ale również kanałów dotarcia do klienta. Czyli widzą wyraźnie, że na tym etapie już dojrzałym no nie mogą opierać swojej strategii rozwoju tylko i wyłącznie na jednym pomyśle, tylko i wyłącznie na jednym produkcie.
No, za dzieciaka też mi się wydawało, że wiele rzeczy później jako nastolatek, na studiach czy w życiu dorosłym będzie prostszych, więc tutaj jest tak samo. Zanim podsumujemy, to ja mam takie dwa przemyślenia w zasadzie, bo też dosłownie wczoraj miałem rozmowę jakby w podobnej tematyce i mam takie właśnie dwa przemyślenia. Pierwsza jest taka, że nie każdy dobry założyciel jest jednocześnie dobrym CEO, bo jakby powołać organizację i natchnąć jakoś ludzi jest w sumie łatwiej niż potem to wszystko tak organizacyjnie ogarnąć. I wynika to chyba trochę z tego, że im organizacja się bardziej rozrasta, o czym pan zresztą powiedział, no to siłą rzeczy musimy zacząć delegować pewne obowiązki też na innych ludzi. I kiedy też obserwuję jakichś polskich founderów, to widzę, że z tym jest bardzo duży problem, żeby oddać cześć takiej sprawczości i odpowiedzialności na innych specjalistów, bo jest taka potrzeba kontroli wszystkiego po stronie tego założyciela właśnie.
Zgadzam się z tym. Rzeczywiście widać w Polsce, że jest to problem. Mówimy tutaj o przekazywaniu kompetencji, ale mówimy również o ciekawej sytuacji, która jest dosyć częsta w małych firmach, czyli mówimy na przykład o dziedziczeniu, gdzie osoby, które tworzyły firmy, mają duży problem z tym, żeby przekazać swoją firmę swoim dzieciom. Co jest bardzo ciekawe, bo bardzo często dzieci są osobami dobrze wykształconymi, które naprawdę są wykształcone w kierunku menedżerskim i kierunkach związanych z zarządzaniem, mają pełne kompetencje do tego, żeby prowadzić działalność, natomiast twórca i założyciel bardzo często ma wątpliwości. I zgadzam się z tym, o czym Pan mówił, że widzimy na tym etapie niemowlęctwa rzeczywiście problem również z tym, że founderzy bardzo często nie dostrzegają tego, na ile mogą zyskać dzięki temu, że powierzą zarządzanie swoją organizacją osobie, która ma kompetencje właśnie w tym obszarze, która być może nie jest wielkim ekspertem, jeśli chodzi o sam produkt czy usługę, ale rzeczywiście jest osobą z wysokimi kompetencjami z obszaru właśnie zarządzania, tworzenia kultury, organizacji, procesów, zarządzania kosztami.
A to też bardzo ważny aspekt, biorąc pod uwagę, że większość firm w Polsce to w zasadzie firmy rodzinne. I też się to bierze chyba w sumie trochę z tego, że to młode pokolenie, które jest w cudzysłowie tymi spadkobiercami po rodzicach firm, oni troszeczkę widzieli etos pracy swoich rodziców, ta praca po 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę, oni trochę nie chcą tak pracować. Jest takie brzydkie słowo kultura, żeby tylko brzydkiego słowa nie użyć, ciężkiej pracy i też na nich się liczy well-being, też taki dobrostan, oddzielanie troszeczkę życia prywatnego od tego życia zawodowego, więc tutaj chyba takie Z jednej strony rodzice nie chcą przekazywać tych firm, bo się boją, ale z drugiej strony też mam wrażenie, że młodzi ludzie nie garną się do tego odbierania tego dobytku biznesowego.
Znaczy, co do jednej rzeczy jestem absolutnie przekonany, że firmy, które są firmami startupowymi, czy firmy, które są w tym okresie noworodkowym, o którym mówimy w naszym raporcie, to rzeczywiście są firmy, w których praca jest pracą ciężką, bardzo często właśnie taką pracą, gdzie mamy do czynienia z sytuacją człowiek orkiestra wykonujący wiele rzeczy naraz i rzeczywiście pracujący 12-15 godzin na dobę. I myślę, że jest to w pewnym sensie naturalne, bo wtedy każda złotówka jest oglądana 6 razy. Wiele rzeczy trzeba zrobić, trzeba pracować nad produktem, trzeba rozmawiać z klientami i wtedy rzeczywiście jest to bardzo, bardzo, bardzo ciężki okres. Natomiast im dalej jesteśmy w rozwoju organizacyjnym firmy, czyli wtedy, kiedy mówimy o firmach, gdzie te firmy już są dojrzałe, gdzie to są firmy dorosłe, gdzie rzeczywiście tworzymy strukturę organizacyjną, to ten etos ciężkiej pracy niekoniecznie musi się przekładać na pracę długą. I wydaje mi się, że dużo łatwiej mówić tutaj o poprawnym work-life balance czy o well-beingu. I myślę, że jeśli chodzi o młode pokolenie, które, jak rozumiem, przejmuje raczej firmy dorosłe bądź dojrzałe, a nie firmy na etapie startupu, no myślę, nie powinni mieć tego typu obaw czy wątpliwości.
No dobra, w tym raporcie opisujecie jako EFL te kilka poziomów dojrzałości firm, czyli moglibyśmy stworzyć jakąś taką jedną radę, bo jakby rozumiem, te firmy się różnią, o czym Pan już trochę powiedział, taką jedną radę, która jest uniwersalna dla firmy bez względu na jej stopień czy też poziom właśnie rozwoju.
Jedną radę, która jest uniwersalna?
Tak.
Oj, myślę, że będzie mi bardzo ciężko. No, uniwersalna rada dla każdej firmy to jest oczywiście dbaj o swoich klientów, bo to klient tak naprawdę wyznacza kierunek rozwoju twojej firmy. I myślę, że uniwersalna rada, którą chciałbym jeszcze powiedzieć, to jest miej świadomość, w którym miejscu swojego rozwoju jesteś, to znaczy, które obszary są obszarami, nad którymi powinieneś się pochylić i poświęcić im więcej uwagi, z tego względu, że robiąc to samo na różnych etapach rozwoju firmy niekoniecznie osiągniesz ten sam cel. To znaczy prowadząc ten sam sposób działalności jako niemowlak, tak jak powiedziałem, one man show, praca po 12 godzin na dobę, będzie dawało to rozwój organizacji, ale już w organizacji dojrzałej czy dorosłej tego typu działalność najczęściej nie będzie powodowała, że firma będzie się dalej rozwijać, tylko będzie powodowała nieporozumienia, kłopoty, tarcie z personelem i stagnację.
Te i wiele innych ciekawych wniosków znajdziecie Państwo w raporcie, o którym dzisiaj rozmawialiśmy, zatytułowanym Od startupu do MŚP – Etapy rozwoju firm w Polsce pod lupą. Naprawdę polecam zapoznać się z tym raportem, jeżeli na przykład jesteście Państwo zainteresowani, czym się różni firma w wieku niemowlęcym od firmy w wieku na przykład dojrzałym. Raport jest do znalezienia na stronie internetowej www.efl.pl. My jeszcze w przyszłości również na pewno poruszymy ten temat. Bardzo Panu dziękuję za rozmowę. Moim gościem był Pan Radosław Woźniak.
Bardzo dziękuję.